Zapraszam na G2A z kodem ESSEN. Macie 3% cashbacku. Linka macie w opisie.
Na pewno nie chcesz się potrzepać?
Nie, to ja do was mówiłam, czy chcecie jeszcze coś wytrzepać ze swojej głupoty, czy może nie. Już?
Lubię, jak tak się denerwujesz.
Ja się nie denerwuję.
Ja też lubię, jak ona jest taka agresywna, taka
Dlaczego wy jesteście tacy
No.
bitchy.
wkurwiający, no?
No i lepiej jak ona mówi brzydko.
Dlaczego? <clears throat> Dobra.
O, no.
Włączam nagrywanie.
Od razu mi przypomina film 365 dni.
Włączam, Aga, włączam.
Włączam, włączam.
<laughs>
Tartak.
<laughs> No nie można dołączyć.
Nie można dołączyć do kolejki, ponieważ ktoś z grupy jest na ekranie podsumowania. Kto tam się podsumowuje?
Ja pierdolę.
A ktoś z meczu nie wyszedł.
Nie wiem.
Kto się podsumowuje?
<laughs> Ktoś se pucuje.
Ja się podsumowałem.
Narrator chyba jest, nie?
<laughs>
Kuźwa, jaki narrator? Jak tu narratora nie ma.
Widać, że potrzebował trochę więcej
Nie, to ja byłem!
A nie, dobra, bo to jest...
czasu.
Dobra, nieważne.
O Jezu, no niektórzy dłużej dochodzą.
Nie ma tematu!
Ja
Gramy!
Narrator.
Włączam nagrywanie.
No PiS został się teraz narratorem.
Ja narratorem czemu?
Oj tam!
Nie.
Będziesz mówił takim seksownym głosem.
O nie.
Zrobił ASMR.
<laughs> Błagam, nie.
O, jest tartak.
Aga!
To ja.
Tartak.
Kuźwa, wiecie co?
ASMR odpalasz.
Mhm, tak.
Ach, wybacz, przepraszam.
Tylko SN odpala.
<laughs> Kuźwa.
Tak, w inny sposób.
Lilu, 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 lilu. Kto ma najniższy level?
Naleśnik ma najwyższy.
Nomiś i BanBoy, czyli oni będą mordować.
O, mi taki może zostać, to moje ulubione.
Ej, czemu ty masz najwyższy?
Bo jestem koksem, nie wiesz o tym?
Jestem
A
O, jesteś
koksem.
jaki ty miałaś level, Naleśnik?
winna.
18.
I jest wędzonka.
No jestem
Ty to
Tomek!
wędzonką.
przedostatnie naste.
No.
Ty, ja jestem młodziutki, 17 dopiero na karku, łatwo.
No też łatwiutko.
A ja?
Ty miałeś dziesiątkę,
Łatwiutko.
Jestem niewinna.
więc lepiej nic nie mów.
O nie.
Mam czerwone paznokcie.
Skąd wiesz? O, niewinna.
No kuźwa, pij do te interesy.
Niewinny.
A jak...
Aha.
A, dobra, tutaj to się brało tak, że... Dobra.
Co się
Prawie
Aga Żydzi?
brało?
pamiętam! Prawie pamiętam już.
No my też drugą gierę gramy teraz, czy tam trzecią.
No.
Co się brało?
Słyszałem! To to.
<clears throat> Okej. Kurde, i
Tutaj
Ale jaka cisza zapadła.
gdzie
coś tu mam. To strzelba.
No każdy kombinuje.
Strzelba tu
Czekaj, to
No, mogę ci ją
jest.
daj mi.
dać.
Dam ci ją. Masz, bierz.
Ej, jak bez kitu znowu BanBoy jest, to się tak nie bawię.
Dobra, to wezmę. A to tak się obsługuje, dobra.
Ale czemu ty, Aga, już mnie podejrzewasz? Jeszcze się dobrze nie zaczęło. A Aga już... Ale bez kitu, jak Bamb jest.
Tomek?
Co?
Tu jestem.
Gdzie? I przybrałaś się?
Elo.
Siemano.
Cześć, cześć rdzenno mieszkanko Ameryki.
No widzisz to? Też mi pokaż.
Kontynentu. <laughs>
Chodź.
Ale kłamiesz czy nie?
Ej, dobra.
Czy ja cię kiedykolwiek okłamałem?
Ej, naleśnik.
I to żeby nie raz tej...
Pułapki mamy tutaj, chciałem...
Słucham?
Jestem w pułapki.
Widzisz?
Przeproś.
Dobra.
Ja nie pamiętam co tu, co gdzie, jak było.
Mam. Ja mam.
To jest tracker.
Myślałem, że...
A mam plan.
Wiecie co?
Tak, teraz to
Ej, czekajcie, czekajcie.
Boże.
naleśnik. Teraz mnie nie podejrzewasz już?
Poczekaj. Nie, nie, nie. Właśnie nie. O dziwo nie podejrzewam ciebie, bo podejrzewam BanBoya i Gugę.
Tu nic nie ma.
Why?
Dlaczego mnie?
Bo zobaczcie, że ten Guga powiedziała, że BanBoy, BanBoy i teraz razem się trzymają. My chodzimy
Znaczy ja z
Jakie razem?
razem, a oni
Tomkiem chodzę.
Nie.
poszli razem gdzieś.
Ona jest kilometr ode mnie.
Nie, Guga jest ze mną.
Ja z Tomkiem chodzę.
Ja jestem u góry.
Tak?
Tak.
Pan jest
O, znowu powiedziała to
A, to
tam.
publicznie.
będzie to. Aha, dobra, to już wiadomo, kto jest.
A ja na tej mapie jeszcze nie byłem, ja tu się gubię, nie pamiętam.
Tomek, a zebrałeś coś?
Ta, to jest nowa mapa, no wiesz.
Co? A!
Żeby...
What shit?
Aga.
<laughs> Czy ty się boisz, ty?
No weź.
Ja pierkur.
Czemu to chodzisz w piżamie?
No, bo lubię.
Ja wiem chyba kto.
Która nie to się idzie? What the fuck?
Idę wsadzić.
Co? No nie mów
Józef musimy poszukać.
Ale...
pany, że ktoś tam wypił krew tam w tym
Wsadziłam.
Wstać.
budynku.
To tutaj już jest... Aha, bo to trzeba zbierać te...
Te fuzy trzeba odnosić, tak.
Dobra.
Te fiutki takie.
Okej, <laughs> teraz pamiętam.
Piutki. <laughs> O Boże.
I pamiętajcie, że jak się biega, to killer widzi.
Dobra.
Bany został sam, ale...
O, tam na dole jest Tomek.
My tu
Widziałeś?
Jestem.
odłożyliśmy fuse'a, czekamy, żebyście fuse'a odłożyli
Aga.
Jestem za przydymioną.
jeszcze.
A to za tobą naleśnik, dobra.
To za mną, no.
Za przytulioną.
<laughs>
Ja pierkur.
Jestem przydymiony naleśnik.
Tomek, gdzie jesteś?
A, amunicja.
Muszę odnieść fuse'a.
Aga!
Tomka zgubiłam. No idę wsadzić
Nie
Kuźwa!
Jezusa.
biegajcie, nie biegajcie.
Tomek się nie odzywa, ale tutaj...
Idę wsadzić.
No, oni jakoś cicho siedzą.
No właśnie Tomek jest podejrzany. Tomek i Aga jest podejrzany.
A
No właśnie
Wsadziłam.
Jak na
mówię.
dobra, tutaj jest
moje.
Słucham?
wejście.
Aga wsadziła.
Ja wsadziłam teraz.
Dobra, to prawda, widziałam, Nina wsadziła, ale
Brawo, Aga.
No, kuźwa.
no.
Ale to wiecie, że to nic nie znaczy przecież
Ty.
Tak.
te przejście.
Hej, hej, hej.
Poziom tlenu.
Tak, go do wyjścia teraz.
No ja poziom tlenu, no.
I to było tak, że to samo dopiero później odpala to ten...
Ej, dobra. Tak.
Okej, dobra.
Ej, dobra, ja jestem za tym, żeby
Aga, czekaj chwilę.
Ej, poczekajcie.
Aga, hono tu.
sprawdzić Tomka, bo on jest tak cicho.
Gdzie?
Naleśnik.
No, co tam?
No, sprawdzaj mnie.
A, jest sprawdzajka na tym, jest.
Trackera ci daję.
Co?
Idziemy szukać sprawy.
Jest sprawdzajka na
Ej,
A to nie była
tym poziomie.
jak to się
sprawdzajka?
Nie, to jest tracker.
sprawdzało, co jest na levelu?
Aha, okej.
Q wciśnijcie, pod Q macie to.
Aha, cool, dobra.
A, dobra, okej. A teraz jest lepiej przetłumaczone, bo kiedyś to była taka pepega.
No, teraz przetłumaczyli jakby trochę lepiej.
Kuźwa. Tomek, gdzie ty jesteś? Dlaczego zostawiłeś mnie?
Mam antidotum jak coś.
Obok mnie jest.
Jestem na głównej.
Stoi na środku drogi.
Tomek, gdzie ty jesteś? Dlaczego wypiłeś krew?
No to on jest podejrzany.
Nie pijam krwi.
Nos mnie swędzi.
Wiesz co, jak ty mi nie wierzysz?
Bo cały czas chodził ze mną, a nagle kurde zniknął.
Kto ma sprawdzajkę?
Nie ma
No chodź tu,
Nie ma tutaj.
sprawdzajki jeszcze.
A nie ma jeszcze.
Aga, jestem na środku.
No, no.
Sorry, myśli.
Ty mi to nie nonuj.
Przepraszam, przepraszam. Ciebie bym nie zranił nigdy.
Aga, tu nawet wędzonka już jest. Gdzie ty jesteś?
No, no.
Nawet będą...
Aga pije krew sobie.
Jezu, jak ja się dzisiaj źle przy was czuję, to nawet sobie nie wiecie.
Boże.
A, to tutaj.
Mam sprawdzajkę, chodź ktoś tutaj, mimo że noc i tu jest fuse od
Jest latarka.
Agę proszę sprawdzić, Agę.
razu.
Ja Tomka.
Idziemy do
Podejdźcie tutaj, ja go wezmę,
Aga,
sprawdzajki, no.
Ja też byłem
tylko niech ktoś tu przyjdzie.
co się...
Tomka. Idę, idę.
Jak którego Tomka?
Niech ktoś tu przyjdzie i da mi tego, da mi tą sprawdzajkę, jak tak.
Idę, idę.
Czesiu, ja ci powiem tak, ja ci nie ufam teraz.
Bier.
O, jest fuse.
Dobra, poczekajcie, wezmę fuse'a.
Oni są w zmowie.
Poczekajmy na dzień i sprawdzimy kogo. Kogo obstawiacie.
Tomka.
Ja bym Agę sprawdził.
Tomek.
Tomka.
Tomka, dobra, dobra.
Ja mam fuse'a, gdzie go mam dać tam?
Czekajcie, tutaj fuse'a trzeba odłożyć.
Tomek, czekaj, Tomek.
Gdzie jest Tomek?
Co?
Przejdziemy na kolejny poziom i sprawdzimy Tomka. Odłożony fuse.
Czekajcie, a ja mam fuse'a.
Jest wyjście, chodźcie, wyjście.
No, mafioza.
Tomeczek, ty jakoś tak
Co?
On nie wie, jak ma kłamać.
podejrzany jesteś, naprawdę.
Nie wiem, o co wam chodzi.
No.
Czekaj,
Chodź.
Wypij to od razu.
Tomek, czekaj, Tomek, stój!
Ej, poczekaj Tomek, Tomek, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Hamuluj!
Ej, weźcie są okropni, weźcie mnie, zostawcie.
No poczekaj.
<laughs>
Stój, nie ruszaj się, bo strzelam.
Gorzej jak nie będzie, to wtedy dupa.
Boże.
Infected.
Co? No chyba nie!
Co?
Nie jestem!
Dobrze, ktoś obstawił. Kto z nim chodził?
Paralizatorem.
Guga z nim chodziła
No,
Guga z nim chodziła.
cały czas.
ale on mi pokazywał, że nie.
Guguś.
Ja, mnie możecie...
Guga, chcesz coś powiedzieć?
Nie, bo ja
Guga, czy chcesz nam coś
O, ja nie chcesz
ufałam.
wyznać?
powiedzieć?
Kuźwa Green!
Nie, Guga jest raczej niewinna. Ej, nie, nie, nie róbcie tego, Guga jest niewinna.
Brawo.
Guga jest niewinna.
Jak zawsze Green, nie?
Teraz to jest za późno.
Zawsze. I mam nadzieję, że was wpierdoli.
Dobra, chodźcie.
Guga jest niewinna, bo normalnie odkładała fuzy i kiedy sprawdzaliśmy tego bez koszulki, wyciągnęła aparat, żeby jeszcze go slowować, jakby się zmienił.
Nie uciekałam <laughs> tego bez koszulki.
Ona była niewinna.
Brawo. I mam nadzieję, że was killery wpidoją.
Dobra, Aga, zginęłaś, to teraz cii.
Ja tylko mówię, że mam nadzieję, że was wpidoją.
No tak się stanie, nie? Tylko kto teraz?
Oby, oby. To za bicze. I to zawsze Green mnie napideja.
O nie! Oberwałam od kogoś.
Co wy robicie?
No!
I ja wiem od kogo. I ja mogę powiedzieć, bo ja żyję.
Nomiel, ty chamie, ty!
Rachel mnie...
Co się stało?
Ej, to Rachel mnie ciapnęła.
Rachel! Mnie też!
<laughs>
Ach, nie mogłem.
Nomek jest w tym. Nomek jest.
I mam nadzieję, że was
Co za gość!
Gdzie jest Nupiś?
wpidoją. Aha, okej, okej.
Poważnie, nubisz.
Pięknie.
Ja nic nie powiem tego teraz, nie?
Ja też nic nie powiem.
Ja nie powiem. Ja nie powiem tego.
Się skupiłam.
Ej, ale gdzie jest Nupiś?
Nie powiem.
Nie wiem.
Naleśnik.
Aha, jak ta gra mnie wkurwia czasami.
No.
Tak, Tomeczku?
Tak.
Boję się, bo trochę nie do końca...
Gdzie są fuzy?
Nie biegam, bo Nupiś grasuje. On jest zły.
Bo...
Ja zły, ale ja nie wiem, o co wam chodzi.
Jakie blefary.
Dobra, powiem tak. Ci, co nie są, to już wiecie, gdzie macie iść, prawda? Dobra. Bany, coś tam, Bany, help! Ej, jest dwóch killerów, Bany, jest dwóch killerów, jeszcze Rachel. Uciekaj, Bany, wskakuj. Ej, odwaliliśmy niewinnego.
Brawo!
Naprawdę?
Nie miałem ammo!
Naprawdę?
Am nom nom.
Ja nie wierzę, że nam się nie udało.
Ale powiem teraz tak, że Green to jest jeden wielki kuźwa blef.
Fuck.
Nie ufajcie nigdy Greenowi.
Nie, ja powiem inaczej.
<laughs>
No.
Grinu, przejebałeś sobie.
Ej, mnie też odwalił. Ale najlepsze jest to, że jak sprawdzał, jak on zblefował, że Tomek jest.
Dobra, gry to poszło.
Ja nawet uwierzyłam.
No!
Jaka lipa! Ej, a to nie widać.
Weź, sam to uwierzyłem, na chwilę nie wiedziałem, czy naprawdę byłem, czy nie. Ja byłem confused.
Chciałam się zapytać, czy jak się sprawdza sprawdzajką, to widać, że ktoś sprawdził i jest ktoś zainfekowany, czy nie?
Na lewo.
Guga, już ci odpowiadam. Nie. Jak masz
Nie, właśnie nie.
Nie.
sprawdzajkę i sprawdzasz, to widzi tylko ten, który sprawdza i ten, który jest sprawdzany, więc
To bez sensu.
No.
pierwsze musisz zaufać temu, który sprawdza i uwierzyć w jego słowa.
No, no, no.
Wy uwierzyliście w moje i ja
Ja nie.
Jaki Green mnie też odwalił, nie?
się z tym czuję świetnie, bo mimo, że przegraliśmy teraz z Nupisiem, to był najlepszy możliwy mecz.
Zajebiście. I przegraliście, bo jesteście słabi.
Nie, bo nie piliśmy krwi, w ogóle kombinowaliśmy jakoś dziwnie i tak za bardzo
Jesteście kuźwa
A ja
na krwi się nie...
słabi.
ciągle byłem przy kimś.
Jesteście słabi.
Tak. Najlepsze co było, to to, że stałem obok Nomka, kiedy Nomek strzelił do Naleśnik i mówię, że gdzie jest Nupiś? Nupiś był cały czas obok nas i Naleśnik mówi, nie wiem, nie wiem.
<laughs> Ktoś do mnie strzelił!
A ja strzelałem do niego, tylko on ma shotguna.
A jeszcze shotguna, taki face jeszcze.
No ja na hita padłam.
I porobił shotgunem.
Aga, ja mam nadzieję, że ty
Tak.
Tak, Tomeczku?
Grina zostawisz tam na rafcie gdzieś na wyspie i odpłyniecie sobie w siną dal, w ciul daleko.
Tak, za ten ostatni mecz na pewno go zostawię, nie? Kuźwa. Polecę się z naleśnikiem, kuźwa, na Balboę, a po prostu...
<laughs> To było urocze.
A właśnie.
Tak. Green po prostu ma przeebane, nie?
Urocze.
A może być trzech killerów? Chyba może, nie? Tak z tego co pamiętam.
Tak, może.
Tak, zdarzyło się tak raz.
Tak, raz tak mieliśmy.
A pierdolę te interesy trzech killerów, kto by to przeżył?
Może być trzech, a nawet może być jeden, ale jeden jest rzadko i trzech jest rzadko.
Ja tak stwierdzam, że bez kitu ja uwierzyłam, że Tomek jest mordererę.
Jeżeli ja w to uwierzyłem...
Ja też to... <laughs> Ale ja też to...
Mówię, ja przez chwilę...
No bo Tomek się długo nic nie odzywał, nie?
No bo ja szukałem Agi.
No ale po co ty ją szukałeś?
Nie, bo Tomek, ty źle to rozegrałeś.
No bo ona gruszponka
Ale ty źle
Bo
uciekła mi.
to rozegrałeś, no.
cały czas powtarzałam, że jesteś winny, bo cicho siedzisz, a ty nic.
To było piękne.
No i chuchi go.
Jestem winny. I co?
No cię możemy odstrzelić.
No i teraz ci wierzę akurat.
<laughs> Teraz ci wierzę.
<laughs>
Wiesz co?
Odstrzelamy.
Teraz już nawet bez walki się poddał.
Znalazłem coś.
Tak.
Co to jest?
Ej, poważnie, gdzie ty jesteś? Ja cię odstrzelę.
Kamera!
Naleśnik.
No powiedziałeś, że jesteś winny, no.
Jakbym powiedział, że jestem bogaty, też byś mi uwierzyła?
Ta mapa jest OP pod względem killerów tak naprawdę. I tutaj...
No takie OP, że jesteście tacy słabi i kuźwa nie wygraliście w poprzednim meczu, Green.
Ale czemu OP? Czemu?
I co?
<laughs> Cicho, zostałeś
Nawet jak odwaliłeś Green
Bo to było...
wyeliminowana.
jesteś taki i kuźwa...
Ale to nie jest, Guga, moja wina.
Martwiej
Wszyscy
Ale rozumiesz to?
głosu nie mają.
Ale przegrałeś?
uwierzyli, że byłaś z Tomkiem.
Przegrałeś? Możesz kuźwa... O, no zajebiście. Możesz kurde mnie mordować ile chcesz i tak nie wygrasz, kuźwa.
Hi, hi, hi.
Never. Kuźwa. Przegrali, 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 przegrali.
Never.
Latarka spowalniała, tak? Dobrze pamiętam?
Tak, latarka slowuje.
To są słabi, Tomek.
Deal?
A tu można jakoś przeskakiwać. Tu można przeskakiwać!
Ej, mogę shotguna?
Aga, deal?
No, deal.
Gdzie jest shotgun? Shotgun jest z drugiej strony.
Shotgun jest obok mnie tutaj.
Ja mam tu shotgun, ale ja nie biorę go.
Aga!
Przy gierce oberwałam w łeb.
Nalesnik, mogę shotguna wziąć?
No, deal. Przysięgam.
No deal, jeszcze raz.
Masz złe wspomnienia?
Cześć!
Nomiel, dasz mi shotguna?
BanBoy, mogę ci zaufać?
No dobra.
Ja się boję ludzi ze shotgunem.
Dobra, ale to mam na
Ale teraz się trzymamy razem.
No razem jak butla z
to deptać, czy deptam?
Tak, tak.
gazem chodź.
Dobra.
Jak w życiu.
<laughs> W życiu, ty. W
Grzesiu wziął
A!
życiu.
shotguna.
Nie w życiu, tylko w
To teraz ty jesteś tym
Ej,
Green wziął
życiu.
nie, Tomek.
zadymionym.
shotguna.
Idziemy stąd. Tu byliśmy.
To czekaj, teraz nie biegaj. Jak byliśmy, teraz dopiero doszłem.
Biorę. Moje! Uhu.
A ja tu byłam.
O, fuse!
Już się centralnie na twarzy mi
Mam.
Ja pierdzielę.
zrespił.
Kto go ma? Ja nie mam go.
Patrz, Tomek.
Kto mi dał trackera?
Mieliśmy nie biegać,
Ja.
No, chodź.
kobito.
Patrz, tu się spuszczę.
Właśnie, nie biegamy tutaj.
To ja też się spuszczę.
Ej, czekajcie, bo znowu Guga z Tomkiem kombinuje.
O kuźwa, ty, Green, ty się lepiej
Nie.
Ja nie wiem, jak to mam iść.
nie odzywaj, bo kuźwa, zrobię ci
Ej!
Daj spokój, po prostu się
krzywdę, ty.
Ja też się zgubiłem.
spuściłem.
Gdzie ja mam iść w ogóle?
Chodźmy tędy.
Tędy?
Green już kombinuje, żeby kuźwa nas odwalić.
Dobra.
Ty weź...
A mogę, jak robię hopa hopa...
Poczekaj, poczekaj.
Gdzie są fuzy?
Opanuj się.
Zobaczymy Greena, po prostu w
Jak robię hopa
Chodź.
niego walimy.
hopa, to tak? To widać.
Idziesz? Dobra.
Ja się boję.
Gdzie oddać tego fuse'a?
Robię
Greena trzeba
A gdzie są
hopa hopa.
odwalić.
fuzy w ogóle? A tu jest. Tu,
Ja bo muszę iść wsadzić.
A tu, dobra, widzę, widzę.
Grzesiu.
No można oddać?
Wsadziłam.
Ej, Nalesnik, ufaj mi, odłożyłem fuse'a.
Ktoś ma trackera. Kto ma trackera?
No czemu ty tak wolno chodzisz?
Teraz masz mi zaufać.
Bo mamy nie biegać, kobito, po ciemku.
Zadymiony odłożył fiut.
To...
Good.
Ktoś tu miał Agatę.
No patrz tu. A ty widzisz to tu?
<laughs>
Tu jest jeden fiut.
Aga, tam biegniesz, tam jest morderca.
No kurde, po fiuza szłam.
Kto wziął Fuse'a?
Nie wiem.
Fuse,
Ja
O, i znowu
Fuse.
mam, ale muszę
jest...
Aga wzięła chyba.
daleko.
Albo przydymiona.
Ej,
Ja bym
Przydymiona.
puśćcie mnie.
podejrzewał Tomka znowu. Bo on tak tutaj stoi niepewnie.
Ty zostaw Tomka w spokoju, kuźwa.
No.
Którędy teraz? Gdzie to trzeba iść?
<laughs> Czyli znowu jest Tomek i Guga.
No na pewno, kuźwa, tknij mnie tylko z tą swoją
Co jest?
<laughs>
lufą, to cię uszkodzę tej. Jak wygląda Green?
Halo! Nie blokuj!
Przydymiona, kuźwa, walimy go!
Znudziłem się oddychanie prostym nosem, tak?
To ona? Chodź tu.
Dlaczego? Dlaczego wy strzela? Co jest?
Ej, czemu wy strzelacie?
Co, jakie odrodzenie do mnie?
No co wy?
Co wy? Ej, weźcie mnie, otknijcie.
<laughs>
Co tu się dzieje?
Ej, czemu na mnie głosujecie?
Nie.
Proszę mnie podnieść.
Ja,
Policja.
Nie!
O,
no,
Kuźwa!
dziękuję.
Staniesz sam.
Pomyliłem klawisz! Klękaj! Green, klękaj!
Tak.
Noż weź! Ja pierniczę.
Klękaj.
No kurde, nie wierzę.
Co zrobił?
Ej, czemu wy się tam bijecie? Co tam
Jak się
kuźwa, może ktoś
się dzieje?
głosuje?
pierdolnąć Greena?
Na razie musiałoby dodatkowe dwie osoby zagłosować.
On jest mordererę, no.
Na razie nikt nie głosuje.
Dobra.
Dobra, ja wstaję, cyk.
Gunwo, ja pierkur. Mówię wam, że jest Green.
Aga, Aga, tlen.
Ja tutaj ten...
Dobra, ja znalazłam sprawdzajkę i ja ją chcę użyć.
No Green, weź!
No ja bym Greena
Proszę mi dać sprawdzajkę.
Jest Green,
sprawdził.
Ja mu przypieprzę.
mówię wam.
Nie możecie sprawdzić, ja się zgadzam. Kto chce, niech mnie sprawdzi. Proszę, nawet ci to dam.
Ja chcę.
Masz.
Boże, ktoś
Sprawdź mnie.
A co Green
mi powie, że jesteś czysty.
A to jest kega,
A
I
odwalał, bo mnie
okej.
tak nie uwierzę.
tam nie było?
co jeżeli Green i Nalesnik jest? Bo...
Dobra, to...
Tomek do mnie strzelił, ja dałem Tomkowi.
Nie, Nalesnik na pewno nie. Mi się
Nie?
To chodźcie, żeby nie było.
wydaje, Green na pewno. Green miał przypał.
Co tam się odwalało, bo mnie nie było z wami?
<laughs> Oni się wzięli na Greena, zaczęli do niego strzelać w przejściu. Nie pozwolili mu przejść.
No to Green nie jest winny. Ja bym sprawdziła Łysego, bo Łysy mnie blokował.
A kto jest łysy?
Jak ja próbowałam wziąć...
Ty, luju!
Łysy to Tomek.
Ja mogę powiedzieć kto?
Gdzie jest jakiś ten? Ja nie mam w ogóle tego.
A i gdzie jest w ogóle Tomek i Guga?
No...
No, ja
Wie.
Przecież stoi koło ciebie.
amunicji nie umiem znaleźć.
Ej, halo, jeżeli ja dalej
Guga jest obok nas jest.
Tu nie ma amunicji.
żyję i widziałem, kto wziął...
A to przepraszam, Guga.
<laughs> Guga była obok nas.
<laughs> Wybacz.
Nie
Ach, wybacz, przepraszam.
Halo, czy ja mogę powiedzieć, kto jest?
Czemu wy do siebie to strzelacie?
Sprawdzam Greena.
No nie.
Bo on jest Grzeczny.
<laughs>
Nie strzeliłem.
Wydupia,
Dobra, sprawdź mnie, no niech będzie już.
Ja
Idę wsadzić.
ja wiem, kto jest!
pierdzielę! Grinus
Kto jest?
Mogę powiedzieć?
zasłonił, znaczy Guga mi zasłoniła Greena, jak sprawdzałam i Gugę sprawdziłam.
Ej, ktoś idzie! Ej, kuźwa, czekajcie!
<laughs> Ja coś słyszę.
No nie!
Czy wy to słyszycie, co ja powiedziałam w ogóle?
To już sama się dowiesz, kto jest. Mnie też nikt nie słuchał.
O, kurwy
Guga leży.
Ja
zabrał.
Control.
pierdzielę.
Ja widziałem mordurca.
Ma ktoś antidotum?
Co tam się dzieje?
Nie mam.
Nie. Mam aparat, mam latarkę.
Chciałam sprawdzić wina, Guga się
Kto jest tym Tiruriru?
No, Aga.
wepchała i sprawdziłam Gugę, która jest niewinna.
Ej, dobra, ale ja tu byłem z wami teraz, ja się nie zamieniłem, a był tu potwór, tak?
No oczywiście, mogłeś się nie zamieniać.
No, mogłem.
Kto był? Ja mam pewne podejrzenia.
Ja mogę powiedzieć?
Tu jest BanBoy biega.
Kogo nie... Nie, nie możesz.
Ej, BanBoy się nie boi biegać.
Się boję.
Pierwszy raz.
Aga, żyjesz?
No zginęło, bo mnie zeżarło.
Jak się nie boję?
Kurwa, nie, to jakaś czarna makumba, to nie ona. Jezus! Jezus Maria! Excuse us!
No i pan.
Co to było?
To było piękne.
Kuźwa.
Czarna makula.
Nie chcę nic mówić, ale tak podejrzewałam.
YouTuber.
Ale ogólnie.
O Boże, jak daleko.
Na, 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 daleko.
BanBoy znowu próbując napić się, krwi się przekręci.
Tak.
To co to? Ej, mam trutkę.
Ja chcę wiedzieć, kto jest jeszcze, nie?
Trucizna.
Trucizna.
Ja bym ją chciała.
Obserwuję was.
Mogę ją wziąć? Ktoś mi ją da?
O, dam ci, ale po... Dobra. Nie, dobra, dam ci.
A gdzie to jest? A tutaj.
Gdzie to jest właśnie pytanie? Aha, tędy.
No, nie wiem, czy to widzicie.
Dobra, dobra.
Gdzieś przez taki most szłam.
Widzę, widzę. Już jestem, masz.
Dobra, ja dobiegłem.
Dzięki.
Ja dobiegłem.
Ej, mamy sprawdzajkę. Ho, weź sprawdzajkę.
Nowe.
A to ty musisz tu stanąć, tak?
Tak, muszę pierwszy wejść. Czekaj, jest tu Tomek.
I sprawdź mi Tomka, bo ja chciałam go sprawdzić.
No następna ty!
No ja też bym Tomka sprawdził.
Sprawdzaj mi go.
Czekaj, Tomek.
Nie, weźcie BanBoya
Znów to samo miejsce co wtedy.
Stój!
sprawdźcie.
Stój!
Tomek jest
Ja
Weźcie pan.
niewinny.
też bym Tomka sprawdził.
Dziękuję bardzo.
To masz szczęście.
Tomek jest niewinny, no.
Co?
Bo tu jest Rachel.
To ja.
To jeżeli ja jestem niewinny i wy twierdzicie, że jesteście niewinni, to kto jest
Opa.
To jest winny BanBoy i Nomek.
winny?
I zamienia się, A nie.
Nie! Nie! Ej, ale Nomek strzela!
Nomek zaczął strzelać, wal go, Tomek.
Kurde, ej, czekaj.
Strzelajcie do niego!
Ej, ale w nocy nie można chyba zabić!
Ej, ja w złą osobę waliłem.
Co wy robicie?
Nie, on w nocy się odrodzi, wszyscy się odrodzą.
W nocy się nie zabijemy przecież.
Ej, nie chcę nic mówić, ale...
Ja pierdzielę.
<clears throat>
Co tu się kurwa dzieje?
Ej, dobra, to jest Nomek i Bany.
Tak, jest Nomek i Bany.
Jak się
Trzeba
Nomek i Bany.
ożywia?
Fuse'a odnieść.
Ja pierdzielę, straciłam trutkę. Niech to.
Czarna jest zdrowa?
Brawo.
Jezus.
Tomek, ty kuźwa jesteś zdrowy w umyśle.
Widzicie już, widzicie co macie zrobić. Tomek Naleśnik.
Tak.
Tomek, chodź.
Tak, ale ja się boję, bo...
Ty, ale odwróć się.
Są.
Kurz.
Nie no, ino hit, nie?
Giń, blond lampucero.
Nie mam ammo.
Dobra, jeden klęknął.
Ale powalił mnie. Dobra, mam odrodzenie.
Kuźwa.
Mam odrodzenie, spoko.
Też mam odrodzenie.
Jeszcze jest blackout, więc easy.
Mhm.
<laughs> Ino hit.
Ja pierkur.
Ej, nie mogę się ruszyć.
Nie musisz.
Nie mogę się ruszyć.
O, ale smuteczek.
Co jest?
Się zepsuło.
O Boże, zjedli mnie!
Coś się zepsuło, no naprawdę nie mogę się ruszyć. Nie mogę.
Zjedli mnie.
No weź, ile to jeszcze? No open!
Porażka, nie otworzyło się, nikt tego nie otworzył.
Nie.
Tiruriru.
Ja też tego nie mogłem otworzyć.
Kuźwa.
Aha.
No jak mogliście to przegrać, kuźwa?
Aga, jak miło cię było zeżreć.
Dziękuję.
Naleśnik smaczna byłaś.
A, wiadomo.
<laughs>
Tak, zajebiście.
Zajebiście.
<laughs> Tomek jest cały czas obwiniany. Ja pierkur.
Odinstalowuję tą grę.
Ja wiedziałem, że tak będę, że jak będę w to grał, to będę ciągle <laughs> zarażony znów.
Czekajcie. Okej. Ej, kto jest
Kiedyś jak graliśmy
Dobra.
No ja nie wyszedłem znowu.
niewinny?
To było mega.
No to co ty robisz, ty?